Drodzy Państwo, witam Państwa w nowym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Witam w tym samym składzie, w którym zakończyliśmy dwa tysiące dwudziesty piąty rok, czyli są ze mną Paweł Dylewski i Szymon Mielczarek.
Dzień dobry.
Witam.
Przed końcem roku rozmawialiśmy o trenerze Misiurze, rozmawialiśmy o tych wydarzeniach, które miały miejsce w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a teraz chciałbym porozmawiać najpierw o, o piłkarzach. O tych piłkarzach, którzy pojawili się w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku i mam dla was, panowie, pytanie. Piłkarz Wisły Płock dwa tysiące dwudziesty piąty. Waszym zdaniem to?
Ale mówimy o tych, którzy przyszli?
Mówimy o tych, którzy byli przez cały dwa tysiące dwudziesty piąty rok.
No wiesz, no to jest bardzo ciężki wybór, bo yy, przez liczby, które osiągnęła drużyna, samo przez się yy, nasuwa się ktoś z czwórki yy, Leszczyński, Kamiński, Sangre czy Edmundson. Z racji tego, co osiągnęliśmy w grze defensywnej. No trudno pominąć Pacheco, trudno pominąć Łukasza Sekulskiego, na pewno Rogeli czy, czy Lekusz byli zawodnikami, którzy też swój wkład wnieśli, wnieśli do drużyny. No ja, tak jak powiedziałem, z racji tego, że jest taka, taki wynik, jeżeli chodzi o grę w obronie, to naprawdę zastanowiłbym się między Kamińskim a Leszczyńskim. I, i tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Szymon, a twoim zdaniem?
Ja trochę powiem e, przekornie, bo uważam, że to jest człowiek, który e, ma, e, ma w sobie niesamowite, niesamowite ambicje, niesamowity charakter, przede wszystkim mentalność. E, I było o nim głośno, i nadal jest o nim głośno w całej, myślę, że polskiej e, piłce. E, a człowiek, który robi te rzeczy niesamowite, on się piłką bawi, on to jest, można powiedzieć, taką, e, taką zawsze uśmiechniętą twarzą, to jest właśnie Iban Salvador, który e, tutaj dołożył faktycznie taką mentalną cegiełkę do tego, żeby to wszystko poszło do przodu, żeby tutaj zawsze na tym boisku coś uwalczyć też głową, niekoniecznie strzelając z bramki głową, ale również e, lekko, można powiedzieć, dyskutując z sędziami, z przeciwnikami, ale też, e, też walcząc, walcząc o piłki, strzelając z bramki, e, znajdowanie sobie miejsca, znajdowanie sobie przestrzeni, oddawanie strzałów, wybitnych strzałów, próbowanie, po prostu próbowanie, uważam, że to, to, to mu wychodzi.
I tu się z wami nie zgodzę. Mam do tego prawo. Żaden z was nie wymienił piłkarza, który moim zdaniem jest takim symbolem Wisły Płock dwa tysiące dwudziestego piątego. Nikt nie powiedział nazwiska Dominik Kun. Facet, który na boisku jest niezauważalny, ale który moim zdaniem daje jakość, daje charakter, daje walkę, ale potrafi dać nam taki mecz jak chociażby spotkanie z Piastem Gliwice, gdzie najpierw notuje fantastyczną asystę, a potem bramkę niestety zaliczoną ostatecznie jako trafienie samobójcze Franciszka Placha, ale dla mnie bramkę Stadiony Świata. I, i tego Dominika, tego, tego małego żołnierza Mariusza Misiury chciałem tutaj postawić na ten piedestał.
Wiesz, no trudno się też z tobą nie zgodzić. Zwróćmy uwagę, że wychodzi jedenastka plus zawodnicy, którzy dają zmianę. Wiesz, należy też wspomnieć o Wiktorze Nowaku, który też poprzez swoją młodzieńczość, poprzez swoją już charyzmę i, i tutaj waleczność też na pewno zaskarbił sobie uznanie nie tylko trenera, ale myślę, że również kibiców.
Jak najbardziej.
No, zgodzę się z tobą, dlatego mówię, jest to trudne wytypowanie jednego z jedenastu. No, to nie, nie, nie jesteśmy drużyną indywidualności, tylko jesteśmy zespołem, tak? No, jak najbardziej myślę, że Dominik również zasługuje na, na wyróżnienie. No, oby tak dalej, oby trener Misiura miał jak najwięcej kłopotu, zastanawiając się, którego zawodnika ma wystawić, bo jeden jest lepszy od drugiego.
Pod słowami Pawła podpisuję się obiema rękoma i nogami, dlatego właśnie zacząłem od tego pytania. Dlatego, że jak siedziałem i podsumowałem, podsumowywałem dwa tysiące dwudziesty piąty rok, to mimo tego, że bardzo chciałem, nie byłem w stanie wybrać jednego piłkarza, który byłby takim liderem, który byłby gwiazdą. My byliśmy drużyną. Byliśmy, jesteśmy. Życzę nam tego, żebyśmy byli przez ten cały dwa tysiące dwudziesty szósty rok drużyną i takim prawdziwym monolitem. I teraz, Szymon, pytanie dla ciebie, jako tego najmłodszego z naszej trójki. Pamiętasz Wisłę Płock, która kiedykolwiek była taką skałą, która nie miała jednej wybitnej postaci, tylko była takim zespołem zespołem?
Myślę, że był taki okres, yy, bodajże to był sezon siedemnaście, yy, przepraszam, szesnaście siedemnaście, tylko że wtedy też wyróżniało się, pewne twarze się mocno wyróżniały, inne troszkę mniej. A tutaj faktycznie, jeżeli patrzymy na ten podstawowy skład tych zawodników, którzy najczęściej wchodzili, przynajmniej w tym sezonie, no faktycznie jest ciężko kogoś wybrać tak, taki jeden element z tego składu, który jest najlepszy, albo, najgo-, albo też równie dobrze najgorszy. No uważam, że, że to jest, to jest bardzo ciężkie i takiej sytuacji no ja chyba nie pamiętam.
Dlaczego o tym mówię? Dlaczego o tym zacząłem? Panowie, jest zima. Zaczyna się okno transferowe. Musimy wzmocnić drużynę. Trener Mariusz Misiura mówi o wzmocnieniach na czterech pozycjach. Chce pozyskać defensywnego pomocnika, typową szóstkę, wysokiego, silnego piłkarza do środka pola. Potrzebuje prawdziwej, kreatywnej dziesiątki, czyli kogoś, kto da jakość i ten serwis za pleców napastników. Wahadłowego do rotacji, z, chociażby z Quentinem czy Żanem. No i kolejnej dziewiątki, takiej, która będzie mogła rotować tą naszą do tej pory posiadaną, posiadaną trójką. Jak wy to widzicie, jeżeli chodzi o wzmocnienia, które Wisła faktycznie potrzebuje?
Wiesz, potrzebować, a zrobić, móc zrobić, to są dwie różne rzeczy. Wiadomo, Może się powtórzę, nie wiem, po raz enty. Nie jesteśmy klubem, jeżeli chodzi o, o finanse, który może sobie na pewne szaleństwa pozwolić, więc tutaj duża rola mm, dyrektora Kocharskiego, oczywiście w porozumieniu z, przede wszystkim z, ze sztabem szkoleniowym, z trenerem Misiurą i, i z władzami klubu, żebyśmy pozyskali takich ludzi, którzy no, na pewno będą wzmocnieniem, bo o uzupełnianiu w tej chwili to już chyba nie ma co mówić, ale jednocześnie będzie nas po prostu kolokwialnie na nich stać. Do tej pory przeprowadzane transfery czy wypożyczenia pokazywały, że w dużym procencie się sprawdzają. No myślę, że, że na to pytanie dostałeś odpowiedź poprzez wypowiedzi sztabu szkoleniowego. Na tych pozycjach trener najchętniej widziałby wzmocnienia.
Szymon, sprowadzamy szóstkę. Załóżmy, że będzie to szóstka, która będzie jakościowo lepsza niż piłkarze, których mamy obecnie. To kogo z tego boiska zdjąć?
No jest to niesamowicie ciężka decyzja, ponieważ no, każdy ma swoją na boisku. Dominik Kun to jest zawodnik box to box. Tutaj Dani Pacheco to jest zawodnik, który jednocześnie schodzi niżej, ale potrafi również być cofnięty, dostać piłkę i zrobić super pas. Więc myślę, że zależy jaki, jakich, o jakich umiejętnościach byłby to zawodnik, o jakich predyspozycjach. Myślę też, że może trener Misiura by lekko zmienił ustawienie, choć rotuje nim bardzo często z tego, co widzimy podczas meczu. Myślę, że to było, że to nie, nie, nie jestem w stanie wybrać jednego zawodnika, ale nawiązując do tego, co wcześniej mówiłeś, jak chodzi o te wzmocnienia, jeżeli trener Mariusz Misiura mówi na, na jednej z pomeczowych konferencji, że potrzebujemy powiększyć sztab. Uważam, że w klubie, który jest aktualnie liderem, na zimę bynajmniej, przede wszystkim zapewnijmy trenerowi odpowiednią ilość sztabu, odpowiednią liczebność sztabu. Później, okej, my myślimy nadal o transferach, ale aktualnie tych nazwisk przewija się całe multum, że ja bym na, na początku skupił się faktycznie na powiększeniu, na powiększeniu sztabu oraz daniu, da, daniu trenerowi e, takiego pola do manewru, kogo również może sobie do tego sztabu e, dołożyć.
A ja się, przepraszam, wtrącę. Czy wyobrażałeś sobie drużynę bez Kevina Kustowicza?
Nie, chyba nikt sobie tego nie wyobrażał.
No widzisz, a jednak trener nie wahał się, podjął decyzję, więc wydaje mi się, że tak jak tu powiedział Szymon, jeżeli będzie to zawodnik o umiejętnościach z całym szacunkiem i, i tutaj z całą sympatią, czy dla Dominika Kuna, czy, czy dla Pacheco lepszy, myślę, że trener no, Nie będzie miał wątpliwości.
Dlaczego o tym mówię? Cały czas nawiązuję do tej jednej rzeczy. Nie pamiętam takiej sytuacji, żebym patrzył na skład Wisły, wiedział, że potrzebujemy wzmocnień, ale nie wiedział, kogo na boisku będę musiał zastąpić. Bo to, że potrzebujemy szóstki, to nie ulega wątpliwości. Tylko pytanie zaczyna się nasuwać takie, czy Dani Pacheco ma wejść na ławkę rezerwowych i robić takie grand wejścia, jak chociażby to z Pogonią Szczecin, gdzie wchodzi, strzela bramkę i wszyscy składają się do oklasków. Czy mamy wysłać na, na ławkę rezerwowych Dominika Kuna, który tak naprawdę na tej ławce rezerwowych bywa bardzo rzadko? Czy właśnie posadzić Żana Rogelia, czy Quentina? Nie chcę nawet gdybać o tym, że możemy musieć, nie wiem, wsadzać na boisku na ławce rezerwowych Łukasza Sekulskiego, bo mimo tego, że wiele razy mówiliśmy, że Łukasz ma swoje lata, że Łukasz już jest trochę po drugiej stronie rzeki, to Łukasz nie tylko myślę, że mnie, ale wszystkich zaskakuje tym, co robi i tym, jak niezniszczalnym staje się powoli piłkarzem.
Tak, no ja myślę, że, że tak jest, ale to jest też piękne, że mamy skład, który jest, nie jest najmłodszy, to trzeba sobie powiedzieć prosto w twarz. I ten skład osiąga wyniki dużo lepsze niż, niż niektórzy młodzi zawodnicy. Są zawodnicy właśnie tacy jak Dani Pacheco, właśnie tak jak wspomniałeś tutaj Łukasz Sekulski, ale również i Marcin Kamiński, który już również swoje najlepsze lata w lidze bodajże, znaczy w lidze niemieckiej ma, ma za sobą. Tutaj uważam, że da, dalej jest to tak niesamowicie poukładane i mi się wydaje, że właśnie tutaj trener Mariusz Misiura mm, przydziela zawodnikom takie role, żeby właśnie ten swój, te, te swoje jeszcze umiejętności, to co mają sobie nadal najlepsze, mogli wykorzystać w stu procentach.
Ja jeszcze wtrącę jedną rzecz istotną, o której nie mówiliśmy. Na chwilę obecną w dużej mierze omijają nas absencje kartkowe.
I kontuzję w bloku defensywnym.
I kontuzje, tak, w bloku defensywnym, bo co by nie mówić, tak jak wspomniana przeze mnie wcześniej czwórka, Rafał Leszczyński, Marcin Kamiński, Edi czy, czy Markus, no praktycznie grają od deski do deski wszystkie mecze. Na pewno to ma znaczenie, zgranie, zaufanie. Zawodnicy z przednich formacji wiedzą, że mają tą przysłowiową ścianę z tyłu. Jest takim plusikiem, który nam w, w rundzie jesiennej pomógł i oby jak najdłużej ten stan rzeczy się utrzymywał, natomiast w którymś momencie będziemy się musieli z tym zmierzyć, więc ilość zawodników na podobnym poziomie, która mogłaby wejść na boisko nie na sztukę, a po prostu wyjść i, i zapewnić odpowiedni poziom, na pewno byłaby dużym plusem dla trenera.
I tu znowu postawmy kropkę. Panowie, dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Piłkarze Wisły Płock za dosłownie kilka dni wracają do treningów i od razu udają się na obóz treningowy do Turcji. Za tydzień porozmawiamy już o tym, kto do tej Turcji poleciał. Myślę, że będziemy trochę bogatsi w wiedzę, jacy piłkarze w Wiśle się pojawią, jacy piłkarze dołączą do nas już na starcie. Wiemy na pewno, że wróci do nas chociażby Hime po kontuzji. Wiemy, że Deni Juric będzie już trenował z zespołem. A na tą chwilę, panowie, dziękuję. A państwu jeszcze raz życzę wszystkiego dobrego w tym nowym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękuję.